Siemanko, słuchajcie, ktoś mnie tutaj pytał, czy są jakieś rzeczy, których na pewno bym nie zrobił. No to trzy takie rzeczy, których prezes na pewno by w życiu nie zrobił. Pierwsza rzecz, prezes nie zjadłby kebaba z łagodnym sosem. Nie istnieje dla mnie coś takiego jak kebab z łagodnym sosem. Musi być pierdolnięcie, ostry, mega hot. Wtedy to jest porządny kebs. Druga rzecz, nigdy nie kupiłbym psa. Adoptuję bardzo chętnie, lubię psy schroniskowe. Nie mam nic przeciwko hodowlom, jak ktoś sobie hoduje psy, czy tam powiedzmy kupuje psy, jego sprawa. Ja mam taki pogląd na życie, że skoro mamy tyle schronisk pełnych bardzo fajnych psiaków czekających na to, żeby je pokochać, to tylko adopcja. No i rzecz trzecia to jest, nie kupiłbym nigdy samochodu elektrycznego. No dla mnie samochód to po prostu musi mieć porządny silnik, kilkulitrowy, brzmienie. Może jestem tradycjonalistą, no a też uważam, że ta ekologia to taka trochę kurwa ściema, nie? Z tymi elektrykami. Także to są takie trzy rzeczy, których może nie wiedzieliście o prezesie. Pozdrawiam, hej.